Dzień dobry, witajcie. To jest dwa tysiące pięćdziesiąt w tydzień, nasze autorskie podsumowanie tygodnia, w którym jak zwykle u nas działo się strasznie wiele. W czwartek Szymon Hołownia był w mieście Turek w Wielkopolsce. Bardzo wiele super spotkań z ludźmi na ulicy, szczególnie rozmowy z przedsiębiorcami. Tutaj mamy bardzo konkretne propozycje i bardzo konkretne postulaty. Z powodu Polskiego Ładu, z powodu podwyżek, drakońskich podwyżek cen prądu i gazu, musimy coś zrobić, żeby wspomóc także przedsiębiorców. Stąd nasze postulaty. Czterdziestoprocentowa obniżka cen gazu, tego, tych cen płaconych z, przez polskie firmy. Po drugie, zasiłek chorobowy, który musi być zapewniony, finansowany przez rząd. Po trzecie wreszcie, kwarantanna tylko wobec osób, które są chore i testy dostępne dla każdego. To postulaty, które są naszym zdaniem konieczne, żebyśmy wszyscy wyszli z tego ogromnego kryzysu, w jakim dzisiaj jesteśmy. To było spotkanie Szymona w ramach cyklu Strategia Zwycięstwa. W ramach tego samego cyklu, w ramach tej naszej ofensywy pracujemy nad konferencją o przyszłości Polski. To nasze zaproszenie na dwudziestego pierwszego marca dla wszystkich głównych partii prodemokratycznych. Chcemy, uważamy, że trzeba wspólnie porozmawiać właśnie o przyszłości Polski. W tym tygodniu konferencja prasowa z udziałem naszej posłanki Pauliny Hennig-Kloski, Dariusza Wieczorka z Nowej Lewicy i Dariusza Klimczaka z P S L-u Koalicji Polskiej. Nadal czekamy na oficjalne potwierdzenie na tej konferencji dwudziestego pierwszego marca obecności przewodniczącego Donalda Tuska i przede wszystkim na włączenie się Platformy do prac przygotowawczych. W tym tygodniu także start naszej absolutnie specjalnej kampanii społecznej Luty, luty, podaruj buty. To jest kampania, w której mówimy o rzeczy, no, która w zimie, w te no, trudne dla wszystkich dni, jest szczególnie ważna, a na pewno najtrudniejsza, najbardziej potrzebna dla osób, które są w kryzysie bezdomności. Stąd nasz apel, nasza akcja Zbieramy buty. Jeżeli macie w domach takie, których nie używacie, a które są w dobrym stanie, prosimy, przynieście je do naszych biur, do biur Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Na pewno się przydadzą. Jest wiele osób, które tego po prostu dzisiaj bardzo potrzebują. W tym tygodniu duża nasza aktywność dalej w Parlamencie Europejskim. Tam Komisja Praw Obywatelskich LIBE i kolejne obrady, dyskusja na temat Pegasusa. My prowadzimy stałą kampanię. W dużym stopniu jest ona prowadzona przez naszą europosłankę Różę Thun, kampanię na rzecz powołania Komisji Śledczej w Parlamencie Europejskim. Ta sprawa, sprawa Pegasusa, musi być sprawą dyskutowaną międzynarodowo, bo przecież nie dotyczy tylko Polski, nie dotyczy tylko Węgier, dotyczy każdego kraju i naszych praw, naszych wolności.
Za chwilę już w najbliższy poniedziałek zainaugurujemy nasz nowy cykl, cykl w social mediach, cykl spotkań z naszymi posłankami, posłami. Do zobaczenia w poniedziałek. Bardzo nam zależy, żebyście byli obecni, bo to będzie szansa na zadanie bezpośrednio pytań naszym parlamentarzystom. Już w ten poniedziałek o osiemnastej na oficjalnym profilu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt spotkanie z Joanną Muchą. Na pewno będzie się dużo działo. Zapraszam Was na to spotkanie, zapraszam Was do udziału w naszych wszystkich aktywnościach i do zobaczenia za tydzień.